No wczoraj rzeczywiście odbyła się rozprawa czy posiedzenie przed Komisją Regulacyjną w Warszawie. Dość wyczerpująca, bo te spotkania trwały prawie 4 godziny. Myślę, że było nawet burzliwie. Natomiast nie przekroczyliśmy, jak ja oceniam, pewnej granicy takiej, kiedy nie ma możliwości rozmów czy wypracowania jakiegoś wspólnego stanowiska. Natomiast były to po prostu bardzo twarde negocjacje. Jak Państwo wiecie, ja to też na Komisji Regulacyjnej, mając możliwość przedstawienia nie tylko stanu prawnego, ale także stanu faktycznego sprawy, przedstawiłem komisji stanowisko władz naszego miasta, jeśli chodzi o kwestię uregulowania czy oddania terenu, działek, na których znajdował się cmentarz żydowski. Zmiana stanowiska nastąpiła dokładnie w marcu 2003 roku. Ja jadąc do Warszawy dość dokładnie, nie tylko jako prawnik, ale też w pewien sposób jakby pasjonat historii naszego miasta, zbadałem sobie to. Na pewno pogłębił to także ten film, który mieliśmy możliwość obejrzeć. No i rzeczywiście wyglądało to mniej więcej tak, że pewnie ze zrozumiałych względów, co ja także powiedziałem w okresie powojennym, kiedy cmentarz został tak naprawdę zlikwidowany przez dobre 20 niemalże lat, nie było zainteresowania jakiegokolwiek strony żydowskiej, ale jest to dla mnie naturalne, bo naród ten także, a może przede wszystkim odniósł w dużej mierze, poniósł jakby no konsekwencje koszmaru tej II wojny światowej. Jak Państwo wiecie, i to zresztą było na filmie, między 62 a 66 rokiem trwała budowa ośrodka, budowanego przez całą społeczność naszego miasta. Od klubów sportowych, nauczycieli itd., itd. I tak naprawdę do roku 88 bodajże, czy 89, kiedy nieszczęśliwa decyzja zapadła, żeby przez teren boiska pociągnąć ciepłociąg, tak, to jakichkolwiek działań w tym temacie ze strony gminy wyznaniowej żydowskiej oficjalnych, bo być może nieoficjalne były, ale o tym jakby nie wiemy, nie było. No oczywiście pojawia się ta kwestia, że pojawiły się kości przy tym wykopie i tak dalej. Pojawiła się także ta słynna, że się wyrażę, <clears throat> wizyta rabinów.
I cmentarz, cały ten teren zaczął żyć swoim życiem tak naprawdę na początku lat 90. Stanowisko ówczesnych władz miasta po roku 89 do roku 2003, czyli do momentu, kiedy prezydentem został pan dr Janusz Pęcherz, <clears throat> przepraszam bardzo, było zawsze jednakowe i tożsame. Nie jesteśmy zainteresowani, tak, zwrotem wyznaniowej gminie żydowskiej tego terenu. Nie po to społeczność miasta budowała ośrodek specjalny, żeby to oddawać. Natomiast już mniej więcej w okolicach połowy lat 90. pojawiają się takie sygnały ówczesnych władz miasta, że rozważyć należy zwrot, przekazanie, bo nie było jeszcze wtedy ustawy regulującej to, wyznaniowej gminie żydowskiej mniej więcej, nawet to tak jest określone w tych dokumentach, które są w mieście, pół hektara terenu zielonego i to jest ten teren, dziś powiedzielibyśmy na granicy Nowego Światu i ulicy Skalmierzyckiej, czyli ten de facto teren, na którym funkcjonowało duża część boiska. I takie było stanowisko władz miasta do 2003 roku. <clears throat> Udało się nawet trafić, odnaleźć dokument z 2002 roku, gdzie przedstawiciele gminy wyznaniowej żydowskiej, powołując się na dzisiejszego rabina, bo trudno mi powiedzieć, czy wtedy już taką funkcję pełnił, rabina Michaela Schudricha, który wczoraj też był obecny w trakcie tej batalii, którą odbyliśmy. Bardzo lakonicznie i w ostrych słowach wysłał w 2002 roku pismo do ówczesnych władz miasta na zasadzie: jeśli nam nie zwrócicie tego terenu, to nie będziemy w żaden sposób współpracować z miastem Kalisz, ani brać udział, jeśli dobrze pamiętam, w jakichkolwiek uroczystościach na terenie miasta.
Wydaje mi się, że to Szewach Weiss wystosował to pismo, nie Radisz.
Tak, ale osobą do kontaktu wskazany jest tam, że tak powiem, która udzieli wszelkich niezbędnych informacji, pan rabin Michael Schudrich. No i moi drodzy, no odbywa się spotkanie w marcu 2003 roku, gdzie ówczesny prezydent Pęcherz składa wszem i wobec memorandum, wielką deklarację, że tutaj to miasto Kalisz będzie tak wspaniałomyślnym miastem, które, że tak powiem, cały teren zwróci. No i można powiedzieć, że w konsekwencji tych decyzji od 2003 roku kolejne etapy postępowania nastąpiły także przed komisją.
Aż do kwestii zawarcia porozumienia pomiędzy władzami miasta a gminą wyznaniową żydowską, gdzie strony ustaliły, że w toku ugody, tak, rozwiążą tą kwestię. No i w zasadzie można powiedzieć, że przesądzając już sprawę związaną ze zwrotem nie tylko części tego półhektarowego terenu zielonego, ale też innych działek, a przede wszystkim tej działki zabudowanej nie tylko budynkami ośrodka szkolno-wychowawczego, ale też blokiem, w którym mieszkają dzisiaj emerytowani nauczyciele. No i można powiedzieć, że my z taką świadomością tego tematu przystąpiliśmy do rozmów z gminą żydowską, tak będę w skrócie mówił, 1 kwietnia. I muszę to raz jeszcze potwierdzić, tak samo powiedziałem na spotkaniu, gdy oglądaliśmy film Konflikt. Oczywiście też w trakcie tych rozmów w Warszawie wczorajszych powiedziałem o filmie. Strona żydowska no stwierdziła, że takiego filmu pewnie nie ma, że oni sobie nie przypominają, żeby taki film był. No więc myślę, że także w sensie dowodowym, jeśli by było to potrzebne, to miasto Kalisz może wystąpić do telewizji o przedłożenie komisji tego filmu do wglądu, bo to jest dobry film, tak? Natomiast wracając do tematu dalszych czynności, w momencie, kiedy zaczęliśmy się z prezydentem Grzegorzem Sapińskim zastanawiać nad zapisami protokołu z tego spotkania, no to pojawiła się w nas taka chęć zweryfikowania tego stanu, jeśli chodzi o stanowisko wojewody wielkopolskiego, tak? A także Urzędu Marszałkowskiego, który jest we władaniu terenu, na którym znajduje się dzisiejsza stacja pogotowia ratunkowego. Znaczy była, bo w tej chwili opuszczona. No i nagle ku naszemu zdumieniu uzyskaliśmy informację mniej więcej tej treści. My się dziwimy, dlaczego poprzednie władze miasta Kalisza chciały oddać ten teren. My mamy wpisaną własność, teren cmentarza nie jest tak do końca ustalony, są to budynki ze sobą, że tak powiem, powiązane i tak dalej, i tak dalej. No, w ślad za tym poszła korespondencja i do wojewody, i do Urzędu Marszałkowskiego, gdzie pan marszałek Krzysztof Grabowski zaproponował nam objęcie w użytkowanie terenów dzisiejszego pogotowia ratunkowego, gdzie nawet jest pewna koncepcja, co tam zrobimy, natomiast o tym dzisiaj nie powiem. No i Najzwyczajniej w świecie odbyliśmy wtedy z prezydentem dość długą rozmowę z pracownikami Wydziału Gospodarowania Mieniem. No i podczas tej rozmowy okazało się, że to jednak nie do końca jest tak, jak wyglądało to wcześniej. Okazało się, że niemalże wszystkie ustalenia w tej kwestii były inicjatywą jednego z byłych, czy byłego doradcy, byłego prezydenta. I rzeczywiście okazuje się, że w dokumentach, protokołach z negocjacji jakichkolwiek najczęściej pojawia się tam ten pan, a w wielu przypadkach to on jednoosobowo reprezentuje miasto Kalisz.
Nazwisko?
Znacie Państwo tą osobę. Pan Mieniecki. Tak, tu nie ma żadnej tajemnicy, jest to jakby w oficjalnych dokumentach. No i nagle, jeśli takie stanowisko pracowników urzędu, my mogliśmy być źli na naszych urzędników, że dopiero wtedy nam o tym powiedzieli, ale tak to właśnie się dzieje, że zdarza się, że po tygodniu, dwóch, gdy rozmawiamy z urzędnikami na jakiś temat, pojawiają się osoby i mówią, jednak my powiemy, jak to było naprawdę. No i zweryfikowaliśmy nasze stanowisko. Kilka dni temu odbyło się spotkanie w Poznaniu, gdzie przedstawiciele naszego urzędu spotkali się z przedstawicielami wojewody wielkopolskiego i Urzędu Marszałkowskiego, czyli czy samorządu województwa, czyli tych trzech stron, które mają tak naprawdę formalną w tej chwili pieczę nad tym terenem, i zostało wypracowane jasne stanowisko, że poza jakby częścią terenu zielonego, czyli tego, który do 2003 roku był uwzględniany, bo nikt nie zamierza negować tego i myślę, że tak jak tutaj siedzimy, to nikt z nas nie będzie negował, że tam cmentarz był. Natomiast trzeba rozsądnie podejść w tej chwili do tego tematu, a przede wszystkim spojrzeć na to nie tylko ze strony społecznej, korzystnej dla gminy żydowskiej, ale także ze strony społecznej uwzględniającej interes mieszkańców naszego miasta. Ja już pozostawię te trzy kadencje, kiedy tak naprawdę można nawet powiedzieć, że chyba w ostatniej chwili, gdy doszło do zmiany władzy w naszym mieście, ta ugoda nie została podpisana, bo jeśli spojrzymy na to zupełnie proceduralnie, kiedy w styczniu okazuje się, że Skarb Państwa formalnie zasiaduje ten teren, tak, prawnie, a w grudniu pojawiamy się w ratuszu, no to możecie Państwo zobaczyć, że <clears throat> niewiele brakowało, żeby w naszej ocenie ta ugoda była podpisana i tak naprawdę No byłoby to już sporym problemem zweryfikowanie tego przez nas jako przez nowe władze miasta. Dlatego wnosiliśmy wczoraj na komisji regulacyjnej o umorzenie postępowania w zakresie wszystkich działek poza fragmentem tej jednej działki, jeśli dobrze pamiętam 144, czyli tej, która od 1989 roku była przez władze miasta Kalisza do 2003 rozpatrywana jako ta, gdzie należy zwrócić po to, żeby też gmina żydowska miała takie miejsce, gdzie może uhonorować, upamiętnić swoich przodków. No, jak możecie Państwo się spodziewać, spowodowało przerwę w obradach. Próbowano nawet zrobić ze mnie nacjonalistę. I takie różne rzeczy, o których myślę, że rozsądni ludzie, którzy na obradach Komisji Regulacyjnej się spotykają, nie powinni dyskutować, więc resztę pozostawię, że tak powiem, bez komentarza. Natomiast po tych kilku godzinach obrad ja stwierdziłem, że jako reprezentant miasta nie podpiszę ugody w tym temacie. W związku z tym nastąpiła kolejna przerwa. W końcu przewodniczący składu zarządził, tak jak mówię, krótką przerwę, po czym poinformował nas o sentencji tego postanowienia, które w dniu wczorajszym wydali. Ja nawet, o ile się nie mylę, to zabrałem sobie to, bo spodziewałem się takich pytań. Co prawda, zanim jeszcze ta informacja ujrzy światło dzienne na oficjalnej stronie miasta, ale to jest też jakby kolejny przykład tego, że jesteśmy otwarci, jeśli chodzi o sprawę mieszkańców. Sentencja postanowienia z dnia wczorajszego brzmi: w punkcie pierwszym rozprawę odroczyć, w punkcie drugim udzielić stronom dodatkowego terminu do prowadzenia rozmów ugodowych, w punkcie trzecim zobowiązać wnioskodawcę, czyli stronę żydowską, do sporządzenia synchronizacji geodezyjnej terenu cmentarza. W punkcie czwartym zobowiązać wnioskodawcę, czyli stronę żydowską, do poinformowania Komisji Regulacyjnej o wyniku rozmów ugodowych w terminie 30 dni, od dnia otrzymania odpisu niniejszego postanowienia. W punkcie piątym po otrzymaniu stanowiska wnioskodawcy określonego w punkcie czwartym sprawę skierować na posiedzenie już bez udziału uczestników. Czyli to jest, jesteśmy w tej chwili w takiej sytuacji, gdzie komisja, widząc jakby sprzeczność dwóch interesów społecznych, bo ja też Państwu nie powiedziałem jeszcze o jednej rzeczy, bo Chyba przyzwyczailiśmy Was przez te kilka miesięcy, że staramy się mówić o pewnych rzeczach, kiedy one się dzieją, ale na czym polegał ten interes społeczny? Nie tylko na emerytach zamieszkujących blok, bo argument, że czy 20, czy 25, czy 30 lat oni będą tam mogli mieszkać, no jest argumentem średnio do mnie przemawiającym. Natomiast nie ukrywam, że ten ośrodek chcielibyśmy w możliwie szybkim trybie wykorzystać. Takie ustalenia wstępne zostały już poczynione, już nawet jakiś czas temu, a dokładnie przenieść do tego budynku po jego remoncie dzieci ze specjalnego ośrodka dla osób niesłyszących z ulicy Kordeckiego. I ja to powiedziałem wczoraj na komisji, że właśnie chichot losu jest taki, że budując kilka metrów od rozpadającego się obecnie budynku, w którym 96, prawie 100 dzieci niesłyszących z całej Polski się uczy, nowy budynek tak naprawdę, wyniesiony z, jeśli chodzi o skład osobowy, z terenu dzisiejszego cmentarza, doprowadziliśmy do tego, że ten budynek się niestety zaczął coraz bardziej rozsypywać. Tam są specyficzne podłoża, tak. W tej chwili zagraża to ogromnie bezpieczeństwu tych dzieci. Pani dyrektor tego ośrodka, jeśli sobie przypomnę, była jedną z pierwszych w ogóle osób, która z taką interwencją już w grudniu 2014 roku się u mnie pojawiła. Zorganizowałem tam jakby całą komisję, obeszliśmy tą szkołę, nie wiem, czy pani naczelnik chyba też, wtedy była pan naczelnik Mariusz Witczak z Wydziału Edukacji. No tam są warunki takie, że pewnie za kilka czy kilkanaście miesięcy zagrozi to w ogóle funkcjonowaniu. Dlatego interes społeczny nasz jest taki jako miasta, że chcemy ratować te dzieci z tego ośrodka, tak? Tym bardziej, że jakby i rozmiarami idealnie to pasuje, dlatego że tam również jest bursa piętro dziewcząt i piętro chłopców. Analogicznie do tego, jak to wyglądało w ośrodku przy ulicy Handlowej. Więc zaapelowałem najzwyczajniej w świecie na tej komisji, aby członkowie komisji rozważyli kwestię społecznego interesu obu stron, tak? Gdyż w takim zakresie proponowana przez stronę żydowską ugoda w żaden sposób interesu mieszkańców Kalisza nie wypełnia. I ja nie uwierzę, że wypełnia to 20, 30 czy nawet 50 lat użytkowania tych budynków, tak? Natomiast no, na to naszej zgody nie będzie. Choć rozstając się, że tak powiem, z przedstawicielami strony żydowskiej, rozstaliśmy się normalnie, kulturalnie, choć za drzwiami było gorąco i padały różne rzeczy, ale to jest też, jak rozumiem, pewnego rodzaju gra, rozprawa. Tak się dzieje. Dlatego na tą chwilę oceniamy, że będziemy jeszcze dokonywać geodezyjnego podziału tych działek, tak? Po to właśnie, żeby możliwie wydzielić kwestie budynkowe od kwestii terenów zielonych. No i trzeba powiedzieć szczerze, że w tym stanie rzeczy pozostaje wierzyć, że komisja podejmie decyzję sprawiedliwą, to znaczy uwzględniającą interes społeczny obu stron. Ja w taką wierzę, chociaż to muszę też powiedzieć, na tą chwilę oceniam, że sama forma prowadzenia tej rozprawy jest według mnie raczej trudna do zaakceptowania, ponieważ przewodniczącym składu orzekającego jest jeden z rabinów, jak się domyślam, czy przedstawicieli strony żydowskiej z Wrocławia.
Leszek Kliszewski nie jest rabinem.
No ale to ja nie muszę tego wiedzieć, ale reprezentuję gminę żydowską, tak, z Wrocławia. No i to można...
Skład jest wymienny, to znaczy przewodniczący jest wymienny. Raz jest to członek strony rządowej, raz strony żydowskiej.
Tak, znaczy skład był kilkuosobowy, natomiast
Nie komentuj.
więcej może nie będę komentował. Wierzę w rozsądek pana przewodniczącego w takim razie.
Ale ja proszę o odpowiedź na moje pytanie.
Chyba nie, nie?
To
Nie, nie tak.
jeszcze bardziej czytelnie mogę...
Mamy 30 dni. Czy
No to
Właśnie chciałam to
miasto Kalisz przystąpi do negocjacji ze stroną żydowską i czy będzie chciało w ogóle jakąkolwiek ugodę zawrzeć, czy odda w ręce komisji regulacyjnej sprawę?
zobaczymy. Jak zanalizujemy.
Powiem tak, jeśli interes społeczny obu stron miałby zostać uwzględniony w trakcie tej ugody, to zawsze warto usiąść do stołu. Natomiast patrząc na to przez pryzmat tego, co działo się wczoraj w Warszawie,
Może emocje padną.
wątpię. Natomiast być może jak opadną emocje, to jest być może płaszczyzna do dalszych rozmów, natomiast nie do rozmów takich, gdzie tylko jedna strona wskazuje swoje argumenty, no bo na to naszej zgody nie będzie. Ja natomiast Z jedną też rzeczą, która była poruszana przez stronę żydowską w trakcie tej wczorajszej rozprawy, nie mogę się zgodzić. Mianowicie starano się to w takich słowach dość emocjonalnych przedstawić, że mieszkańcy Kalisza, przedsiębiorcy przez te wiele lat nie szanowali szczątków społeczności żydowskiej, niszczyli je i tak dalej, niszczyli je w trakcie budowy ośrodka. A ja akurat wiele razy na ten temat rozmawiałem z nieżyjącym już panem Stanisławem Sikorskim, który od kilku lat w zasadzie, gdy tylko mógł, to wspominał mi, że żebyśmy tylko nie dopuścili do rozwiązania ugodowego, dlatego że to nie do końca tak wyglądało, jak podaje strona żydowska. I na tym może skończę, bo podejrzewam, że tyle ile osób, to tyle argumentów. Nie negujemy tego, że był cmentarz. Społeczność żydowska była bardzo istotną społecznością w naszym mieście do 1 września 1939 roku. Należy ją uhonorować, tak? Należy znaleźć także sposób, żebyśmy być może na swój sposób taką wielonarodowością miasta mogli też się szczycić czy pokazywać nasze wcześniejsze setki lat. Natomiast interes społeczny obu stron musi zostać uwzględniony.
Czyli Pani Prezydencja, jeszcze miasto Kalisz, władze nie podjęły decyzji, czy w ciągu tych 30 dni zostaną przeprowadzone rozmowy z gminą żydowską.
Będzie taka możliwość.
To znaczy takiej decyzji nie podjęliśmy, natomiast no mówię, Państwo mnie pytacie niemalże kilka godzin po tych wydarzeniach warszawskich, tak? Ja dzisiaj emocjonalnie tak zmęczony przyszedłem do pracy, że jak zerknąłem w kalendarz i pomyślałem, że o 18 mamy spotkanie, to nawet przez moment myślałem, że nie pójdę, bo już muszę odpocząć. Natomiast oceniam, że za kilka dni te emocje opadną, także dla drugiej strony, tak? Bo tutaj emocje są złym doradcą. My natomiast ugody w takiej formie, w jakiej była ona wcześniej wynegocjowana przez poprzednie władze miasta i będąca jakby efektem tego porozumienia podpisanego, nie możemy zaakceptować, dlatego że nie ma tu interesu społecznego naszych mieszkańców. I tak jak to, co jeszcze raz powiedziałem, dlatego był ten wstęp. Do 2003 roku stanowisko władz miasta Kalisza było jasne, tak? My też jako władze jesteśmy pewnym trybem, tak? Czy będziemy 4, 8 czy 25 lat, tak? To wszystko będzie zależeć od ludzi, ale jesteśmy tylko trybikiem w tej całej machinie. I nie może 12 lat Przewracać stanowiska i wcześniejszego władz miasta, i późniejszego władz miasta. Natomiast rozmawiać trzeba, bo istnienia cmentarza nikt negować nie zamierza.